Czasami nie mamy wyboru. Książka Macieja Szmajdzińskiego. Postapokaliptyczne wizje tym są lepsze, im bliższe. Wyniosłem to przekonanie z lektury Wygnanych z raju, debiutu Macieja Szmajdzińskiego. Teraz po lekturze jego drugiej książki musiałem dopisać kilka nowych rzeczy do tych przekonań. Rzecz dzieje się po końcu świata w Beskidzie Niskim, zatem w scenerii zupełnie nieoczywistej jak dla tego gatunku. Scenerii będącej niezaprzeczalnym plusem całej opowieści. Głównym bohaterem jest żyjący w puszczy Jakub. Jakubowi towarzyszy Złol, nieco zmieszany owczarek niemiecki. I jest w tym duecie naprawdę świetna chemia i energia. Życie w lecie nie jest łatwe. Trzeba polować, robić zapasy, czasem też powalczyć z jakimś niedźwiedziem, bohatersko strzegąc swojego kurnika. Autor na szczęście pozwala bohaterom od czasu do czasu wyjść spośród drzew. A tam na obrzeżu wielkiego lasu leży mała osada, której mieszkańcy próbują wieść możliwie normalne życie. I trzeba przyznać, że udaje im się to całkiem nieźle. Te rozdziały spędzone między ludźmi zdają się być, co prawda, nieco naiwne i aż do przesady sielskie, ale mnie samego ta oaza spokoju pośród upadającego świata yy, naprawdę ukołysała. To były takie rozdziały, w których chciałbym zostać na dłużej, odetchnąć trochę, zapomnieć o ciemniejących na horyzoncie chmurach, no bo przecież w postapokaliptycznych warunkach zawsze jakieś chmury na horyzoncie ciemnieją. No ale akcja musi iść do przodu. W okolicy zaczynają dziać się niepokojące rzeczy, a mieszkańcy osady wraz z Jakubem starają się je wyjaśnić, prowadzą śledztwo, patrolują okoliczne lasy, śledzą podejrzane osoby. I ten wątek detektywistyczny byłby pewnie całkiem dobry, gdyby nie jego zakończenie, które znienacka spada bohaterom na głowy, wyjaśnia wszystko od ręki. Spada na głowy wraz z kulminacją. Tutaj autor zaryzykował naprawdę wiele i na wiele sobie pozwolił, dzięki czemu czytelnik spodziewać może się naprawdę wszystkiego, a i tak z przewidywaniami nie trafi. Rozciągnięta na ponad sto stron kulminacja zaskakuje w kilku punktach i wywołuje duże emocje. Jestem naprawdę zaskoczony tym, jak mocno przeżyłem ten wielki, kilkuetapowy finał.
To jest jedna z tych rzeczy, które zjadają wcześniejsze mankamenty. Przykrywają je grubą warstwą emocji. Niepokoju, gniewu, bezsilności, no ale też satysfakcji. Mimo wszystko za największy atut książki uważam jej kameralność. To, że nigdzie nie pręży mięśni, nie stara się być czymś więcej niż jest. Opowieścią o małej społeczności, gdzieś pośród zdziczałych lasów Beskidu Niskiego. I nieważne jak dużo bólu i krzyku tam zabrzmi, wszystko to i tak odbije się echem i zamilknie wśród drzew, niesłyszane przez nikogo. Dzięki tej kameralności całość staje się bliska, no, w zasadzie osobista. Przeżywałem ją tym bardziej, im bardziej pozwoliłem sobie na chwilę wytchnienia i spokoju we wcześniejszych rozdziałach. Zatem postapo jest tym lepsze, im bliższe, ale też tym lepsze, im bardziej kameralne i tym lepsze, im więcej daje przestrzeni na wytchnienie i spokój, kontrastujące z samą formułą gatunku. Książka Macieja Szmajdzińskiego jest bliska, jest kameralna i jest pełna przestrzeni na wzięcie oddechu. Polecam.